Hej, czołem. Słuchajcie, dzisiaj o tym, że politycy chcą nam zamykać usta, nam, czyli osobom takim niewygodnym, którzy mówią nie po pisowsku, nie po peowsku, nie mówią tak jak politycy, tylko mówią tak jak Polacy. I nam właśnie Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń zostało przeszukane przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. O tym chyba już wiecie, o tym był cały materiał, link w opisie pod tym filmem, jeżeli jeszcze ktoś nie zdążył oglądnąć. Aczkolwiek ten materiał, w którym rozmawiam właśnie z chorążym Aleksandrem Siergiejem, rozszedł się dosyć mocno i uświadomił niektórym, że żyjemy w państwie milicyjnym. Za PiSu było państwo milicyjne i za PO też jest państwo milicyjne, jest zamordyzm, czy jest wolność słowa? No, próbują według mnie nam odebrać tą wolność słowa, ale my się oczywiście nie damy, będziemy solidarni i dzisiaj jest właśnie o tym materiał, a konkretnie o czym, żebyście od razu na początku wiedzieli, o czym Wam tutaj będę mówił. Powiem Wam jeszcze raz oficjalnie, jakie były powody przeszukania mieszkań członków Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, ale nie tylko członków, również sympatyków, również radca prawny pani Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź, tak? Dobrze, nazwisko sobie przypominam? Chyba tak. Tak, pani Katarzyna, radca prawny, pani Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź, nie chciałem pomylić po prostu nazwiska, ale generalnie ta pani jest tutaj w kręgu osób związanych, walczących z pandemią, że tak powiem, jest znana. Także jeszcze dlaczego? Oficjalne powody przypomnę, kilka oficjalnych powodów, krótko, i też powiem, jakie są według mnie były prawdziwe powody tego przeszukania, tego, że powód przeszukania jest poważny, ale nikogo nie aresztowali. Dziwne, nie? Dalej. Powiem również o tym, że PO współpracuje z PiS-em. Według mnie oczywiście, jest to moja opinia, z którą możecie się nie zgodzić, ale no, pewne są przesłanki takie, że jednak ze sobą współpracują, przynajmniej w mojej ocenie. Powiem Wam o tym, kto podpisał decyzję o przeszukaniu mieszkań stowarzyszenia, sympatyków stowarzyszenia. No i na koniec powiem Wam, jak pokazać politykom gest Lichockiej, jak pokazać politykom środkowy palec. Każdy z Was może to zrobić, każdy z Was może się przyczynić do tego, że politykom, że coś złego zrobicie politykom po prostu, nie? Że pokażecie im, że jednak można z nimi walczyć, jednak można być solidarnym, bo dla nich to jest coś złego, nie? Jeżeli Polak pokazuje politykowi, że ma ich w głębokim poważaniu, jak Polak pokazuje politykowi środkowy palec, pokazuje, że można dalej walczyć, pokazuje, że dalej będzie mówił, pokazuje, że jest solidarny z innymi Polakami, to polityków to boli. I wam powiem, jak to zrobić, w jaki sposób. Ale lecimy od początku. Kilka dni minęło, ja sobie przemyślałem dziś na spokojnie to, co się stało, ponieważ 11 stycznia, to jest czwartek 2024 roku, ABW weszło do mieszkań członków, do prezesa Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, do żołnierzy rezerwy, do oficerów, do podoficerów, do chorążego Aleksandra Siergieja, do porucznika Kuśpita. Weszło ABW, przeszukało im mieszkania. I jakie były powody oficjalne, na podstawie czego weszli, oczywiście tam pan prokurator podpisał i uzasadnili to przeszukanie w następujący sposób. Pokrótce. Czynienie przygotowań w celu pozbawienia niepodległości, oderwania części obszaru lub zmiany konstytucyjnego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej. Dalej, uczestniczenie w działalności obcego wywiadu. Dalej, podżeganie żołnierzy Wojska Polskiego do odmowy wykonywania rozkazów. Dalej, znieważenie prezydenta RP. Dalej, znieważenie ministra obrony narodowej i ministra zdrowia. Oczywiście poprzedniego ministra zdrowia Niedzielskiego i poprzedniego ministra obrony narodowej, czyli pana Błaszczaka, pieszczotliwie przeze mnie nazywanego majstrem. No ale aktualnie też mamy nowego majstra, no ale oczywiście. I słuchajcie, przeszukanie to nie wszystko. Po prostu pozabierali urządzenia elektroniczne, pozabierali laptopy, pozabierali telefony i ci ludzie nie mają w tej chwili na czym pracować. Czy zasadnie weszli? No, dla mnie to są powody wyssane z palca, z czapy wzięte i każdy, kto jest gdzieś tam zaznajomiony ze Stowarzyszeniem Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń i jest zaznajomiony z tym, co między innymi chorąży Aleksander Siergiej pokazuje na swoim kanale, na YouTubie, na mediach społecznościowych, na TikToku, jeżeli ktoś jest z tym zaznajomiony, to dobrze wie, że te zarzuty są, jak to mówi się elokwentnie, z dupy. I na tym poprzestaniemy. No ale jakiś powód musieli sobie wynająć, żeby uciszyć niewygodne osoby, można tak powiedzieć. A jaki jest według mnie powód tego wejścia do osób niewygodnych? No, powód jest taki według mnie, że się boją. Politycy się po prostu boją i według mnie udowodnili, nasyłając ABW na członków stowarzyszenia. <clears throat> Teraz nikt nie jest bezpieczny, tak na dobrą sprawę pokazali, że mogą wejść do każdego pod byle pretekstem. Wystarczy, że mówisz coś niewygodnego, mówisz prawdę Oceniasz to, co się dzieje w Polsce nie tak jak media głównego ścieku, tylko oceniasz to z innej perspektywy, ze swojej perspektywy. Troszkę inaczej, nie po linii politycznej. No to wtedy wiedz, że mogą do ciebie wejść, bo się boją. Boją się, bo oni, wiecie, dla polityków najlepiej, żebyś ty był wyznawcą PiSu, wyznawcą Platformy, wyznawcą SLD, PSL-u i wszystkich tych bzdur, nie? Jeżeli jesteś wyznawcą, no to jesteś okej. Jesteś dla PO-wca lepiej, żebyś ty był pisiorem, dla takiego Tuska lepiej, żebyś ty był pisiorem niż Polakiem. Bo jeżeli ty zaczynasz myśleć samodzielnie, to jesteś niebezpieczny. Jeżeli jesteś wyznawcą PiSu, no to jesteś okej, bo wiadomo, Kaczyński ci powie, jak masz myśleć. I dlatego Tuska to jest lepiej, żeby Kaczyński ci mówił, jak masz myśleć. I odwrotnie. Dlatego Kaczyńskiego jest lepiej, jak ci Tusk powie, jak masz myśleć. Jak jesteś wyznawcą Platformy, wyznawcą SLD, PSL-u. Jeżeli jesteś wyznawcą, no to jesteś bardzo wygodnym człowiekiem, którego można w łatwy sposób kontrolować. A jeżeli myślisz samodzielnie, jesteś Polakiem, to jesteś wrogiem każdego polityka. Po jednej stronie są politycy, po drugiej stronie są Polacy. Politycy oczywiście mają tam swoich wyznawców, którzy wierzą w religię pisowską, w religię peowską i w to, co mówi Donaldinho, w to, co mówi Kaczor. A ci, co zaczynają myśleć, to są już niebezpieczni. Oni mają swoją grupkę polityczną i oni tam się chcą bić, a jak ktoś myśli inaczej, mówi inaczej, ma inne poglądy niż cała kasta polityczna, no to już jest niewygodny, no to już jest wrogiem, można powiedzieć wrogiem numer jeden. Także wejście do stowarzyszenia, które nie jest zaangażowane politycznie w żadną partię. Stowarzyszenie nie przypominam sobie, żeby stowarzyszenie popierało jakąkolwiek partię w wyborach. Żeby ktoś ze stowarzyszenia, być może ktoś tam się gdzieś ujawnił swoje poglądy polityczne. Ja też nie mówiłem, na kogo będę głosował. Ja też nie popierałem żadnej partii i to już nie jestem wyznawcą. Już jestem niewygodny. Tak samo jak chorąży Aleksander Siergiej potępiał rzeczy związane z głupizną pandemiczną. Całe stowarzyszenie zresztą potępiało, ja też to potępiałem, a z kolei wszyscy politycy, może nie wszyscy, ale główne te partie głównego ścieku chciały zamordyzm, za pysk brać przedsiębiorców, ludzi, zamykać ich w domach, nie pozwalać wchodzić do lasu, nie pozwalać iść na cmentarz. Wszyscy byli za, jak jeden mąż. I dlatego ci, co nie mówią zgodnie z nurtem politycznego, durnego myślenia, są niewygodni i politycy się tego boją. I dlatego PiS się tego boi, dlatego Platforma się tego boi.
Dlatego jeżeli jesteś Polakiem, jesteś wrogiem po prostu polityka. Politycy nie chcą Polaków, którzy myślą. Oni chcą platformersów, chcą pisowców, bo nimi się łatwo kontroluje. Oni pójdą protestować razem z PiS-em, pójdą pod Sejm razem z PO za czasów PiS-u, teraz za czasów Donaldinia to z pisorami pójdą manifestować, bo mają klapki na oczach. Oni będą walczyć o Kamińskiego, będą walczyć o Wąsika, o polityków walczycie. Ludzie, nie bądźcie pisowcami, nie bądźcie platformersami, bądźcie Polakami. Tak jest moje zdanie, żeby zacząć myśleć, nie utożsamiać się z politykami, bo oni się tego boją. I dlatego tu jest siła Polaków, żeby przestać utożsamiać się z platformersami, z pisiorami i z innymi politykami, którzy wyciągają was z domów na ulicę, wyznawców, nie? Ale miejmy nadzieję, że ci wyznawcy, polityczni wyznawcy różnych partii w końcu zaczną myśleć. Po tych właśnie materiałach, które ja robię, które robi bardzo wielu youtuberów, bardzo wiele osób na YouTubie pokazuje tą głupiznę całą polityczną, między innymi Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń. Oni to też pokazywali i oni stali się niewygodni. Politycy się tego boją, oni potrzebują wyznawców, nie potrzebują Polaków. Polak jest zły dla nich. I ktoś jak nie popiera jakiejś partii, albo nie chce powiedzieć, że to jest z tą partią, albo popieram tą partię, on jest już niewygodny. I dlatego PiS współpracuje z PO. Dlatego PiS współpracuje z PO. Bo słuchajcie, to inwigilowanie członków Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń zaczęło się nie teraz, to nie wybuchło teraz. To było od czasów, kiedy ktoś zaczął myśleć i powiedział, że ta cała pandemia to jest jakieś grubymi nićmi szyte, że tak powiem. I nie do końca prawdą jest to, co politycy nam mówią. Że to wszystko, że to całe przymuszanie, zachęcanie do brania preparatów, no to nie do końca jest zgodne z prawem. Że zamykanie, lockdowny nie do końca są zgodne z prawem. To się wtedy zaczęło. Zapisu. Zapisu PiS sobie wymyślił, wiecie, że ktoś obraża prezydenta, ktoś obraża tam Morawieckiego, Niedzielskiego, te wszystkie durne zarzuty. A teraz to zostało zrealizowane za PO, bo oni współpracują, bo zarówno dla PiSu stowarzyszenie jest niewygodne, jak i dla platformersów stowarzyszenie jest niewygodne. Co wy myślicie, że teraz na przykład <clears throat> Donaldinho wyjdzie i powie, nie no, to była wina PiSu, te całe przeszukania, to nie była nasza wina, bo jeszcze nie przejęliśmy <laughs> prokuratury. Nie, tak nie będzie. Dla nich jest też wygodne, żeby ludzie nie mieli na czym pracować, żeby im zabrali laptopy, skonfiskowali telefony i teraz przytrzymywać x czasu.
Oni chcieli nas przestraszyć. Nie wiem, mnie akurat nie przestraszyli, mi dali motywację do tego, żebym dalej nagłaśniał pewne rzeczy. I mam nadzieję, że dla członków Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń to też nie będzie coś strasznego, tylko to będzie motywacja do tego, żeby jeszcze bardziej być Polakami, patriotami, pokazywać, co się dzieje w kraju, a nie być pachołkami polityków. To jest duża motywacja. I teraz słuchajcie, <laughs> kto podpisał w ogóle decyzję o przeszukaniu pomieszczeń, o tym, żeby zabrać ludziom laptopy, telefony. To nie byli tylko członkowie stowarzyszenia, to kilkanaście osób, chyba być może ponad 20, no bez znaczenia. Między innymi, tak jak powiedziałem, pani radca prawny Katarzyna Tarnawa Gwóźdź. I kto podpisał? To podpisał prokurator Prokuratury Okręgowej w Warszawie w Wydziale do Spraw Wojskowych, pan pułkownik Jan Zarosa. Kim jest pan pułkownik Jan Zarosa? To zaraz wam powiem. W mojej ocenie pan pułkownik jest pisowskim pionkiem. I teraz zobaczcie. Gość, który jest mocno związany z PiS-em, który zaraz wam powiem, co robił i to oficjalnie jest, to znajdziecie to w internecie, ja wam podam linki pod tym filmem, sobie sami sprawdzicie. I sobie zobaczycie, kim jest pan pułkownik Jan Zarosa, jak współpracował z PiS-em, a teraz nic. Dlaczego PO go nie wymieniło? Wszystkich Platforma, Hołownia i PSL-owcy wymieniają, tak? Całe TVP wymienili, a pana pułkownika prokuratora pisowskiego zostawili. No teraz wam mówię, no może nagłówki, same nagłówki z portali internetowych. Onet.pl. Prokurator Zarosa naruszył prawo wobec ofiary molestowania w żandarmerii. Kary nie będzie. Polityka.pl. Podpułkownik Jan Zarosa, symbol prokuratury pod rządami PiS. Na temat.pl. Prowadził wojskowe znęcaniówki. Teraz sprawdza Donalda Tuska. Kim jest pułkownik Jan Zarosa? <laughs> Sprawdzał Donalda Tuska. Przesłuchiwał kilka godzin samego Donalda Tuska. I co Donald Tusk dalej mu pozwala robić takie rzeczy, które cały czas robił? Oczywiście pan pułkownik jest kryształowo czysty, bo nikt mu nic nie udowodnił, nie został skazany. Nie wiem, czy miał już jakieś zarzuty postawione, no ale jest niewinny, nikt mu winy żadnej nie udowodnił, ale nagłówki czytam. Wyborcza.pl. Macierewicz oskarża byłych generałów SKW o szpiegostwo na rzecz Rosjan. Sugeruje, że mózgiem operacji był Tusk. I teraz krótki cytat z portalu państwopis.pl. Link oczywiście do tego macie w opisie pod tym filmem. I O panu pułkowniku. Prokurator Wydziału do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie, który w kwietniu 2016 awansował w hierarchii prokuratorskiej i wojskowej, doprowadził do zatrzymania i przedstawienia w grudniu 2017 zarzutów szpiegostwa generałom Januszowi Noskowi i Piotrowi Pytlowi, byłym szefom służby kontrwywiadu wojskowego. Przyczyną było prowadzenie rutynowych uzgodnień z rosyjskimi służbami. Sąd uznał zatrzymanie przez żandarmerię wojskową 6 grudnia 2017 Piotra Pytla za bezzasadne. 26 kwietnia 2019 Sąd Okręgowy w Warszawie z braku dowodów wskazujących na popełnienie przestępstwa umorzył sprawę karną wobec Piotra generała Pytla i pułkownika Krzysztofa Duszy, twórców Centrum Eksperckiego Kontrwywiadu NATO, oskarżonych o przekroczenie uprawnień i posiadanie dokumentów niejawnych. Chodziło o nocne wtargnięcie ówczesnego rzecznika MON Bartłomieja M., tak, tego Bartłomieja M., do siedziby Centrum Eksperckiego Kontrwywiadu NATO. Współpracownik Antoniego Macierewicza ma zaś postawione zarzuty korupcyjne i przebywa obecnie w areszcie. To jest stan na 30 kwietnia 2019, bo to jest już stare informacje, tak? Prokuratura Krajowa, Departament do Spraw Wojskowości stwierdziła, że prokurator, pułkownik Jan Zarosa, przesłuchując przez wiele godzin byłą kapral żandarmerii wojskowej, naruszył prawo. Według prawa ofiary molestowania seksualnego może przesłuchiwać jedynie sąd. Sama przesłuchiwana oceniła postępowanie Zarosy za niehumanitarne. Dalej, prokurator Zarosa lubi długie przesłuchania. W kwietniu 2017 przez 8 godzin przesłuchiwał premiera i szefa Rady Europejskiej Donalda Tuska. To jest 23 maj 2019. I co? Pan pułkownik Zarosa, prokurator, tak zalazł za skórę Donaldiniowi i teraz nikt go nie usunął i dalej mu pozwalają na takie rzeczy? Bo im jest na rękę, im jest wygodnie. Platforma współpracuje z PiS-em. Przeciwko ludziom niewygodnym. Zarówno dla PiS-u, jak i dla Platformy. Stowarzyszenie jest niewygodne. Dlatego Tusk nic nie zrobił, pozwolił na to wszystko. Teraz nikt nie wyjdzie, nie powie, że to rzeczywiście przepraszamy, oddajcie im laptopy, komputery. Także oni współpracują w kwestii właśnie niszczenia ludzi niewygodnych. I teraz, co wy możecie zrobić, żeby pokazać środkowy palec, pokazać gest Lichockiej politykom, platformersom, pisowcom, SLD-owcom, PSL-owcom i tak dalej, i tak dalej.
Zachęcam po prostu, żebyśmy byli solidarni, żebyśmy byli Polakami, żebyśmy nie byli peowcami, pisowcami, żebyśmy nie byli wyznawcami, tylko zachęcam do tego, żeby każdy zaczął myśleć. I wróćmy do tego. Zabrali laptopy, zabrali telefony, zabronili ludziom pracować. Dlatego wyszła taka inicjatywa. Jeden z poszkodowanych, któremu chorąży Aleksander Siergiej, otworzył zbiórkę na pomagam.pl. Link macie w opisie, po to, żeby zebrać pieniądze na laptopa dla chorążego Aleksandra Siergieja. I teraz trzeba pokazać politykom naszą solidarność, że pomimo tego, że zabierzecie ludziom laptopy, telefony, my będziemy dalej pracować. Każdy z Was może się przyczynić do tego, żeby pokazać politykom, że w dupie mamy wasze zabieranie laptopów. Kupimy se nowe. Dalej będziemy pracować. Nie powstrzymacie nas. To ich będzie bolało, że można to zrobić. Że możemy zebrać pieniądze, drobny gest na drobnego laptopa, nie od polityka. Nie będziemy czekać na łaskę polityków, żeby jaśnie politycy oddali laptopy. Nie, stowarzyszenie chce dalej pracować, chorąży Aleksander Siergiej chce dalej pracować. Nie puścimy go na wolne, bo oczywiście Olek chciał sobie zrobić wolne, bo stwierdził, że nie ma laptopa, to nie będzie pracował. Oczywiście żartuję, wcale tak nie stwierdził, ale zachęcam do tego właśnie, żeby pokazać gest lichocki politykom. Jesteśmy solidarni, jesteśmy Polakami, nie jesteśmy peowcami, nie jesteśmy pisowcami. Jesteśmy Polakami i będziemy dalej walczyć. Mimo tego, że są zarzuty takie, a nie inne. Znacie chorążego Aleksandra Siergieja? U mnie był nieraz na kanale. Ja byłem u niego, osobiście się z nim widziałem. To jest człowiek, który był na obowiązkowych ćwiczeniach wojskowych. Dostał wezwanie, poszedł. Państwo go wzywa, żeby poszedł na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe, a później państwo mu się w ten sposób odpłaca. Także nie będzie zamordyzm jest, no ale będziemy z tym walczyć. Udowodnijcie politykom, tak możemy z nimi walczyć i udowodnić, że nie interesuje nas to. Mamy to gdzieś. Zabraliście, a co tam kupimy sobie? I wy możecie pomóc. Niech zobaczą. Niech zobaczą, że nie szanujemy PiSu, nie szanujemy Platformy. Szanujemy Polskę i Polaków. I szanujemy osoby, które walczą w waszej sprawie. Później będą walczyć w waszej sprawie. Chorąży Aleksander Siergiej już nie jednej osobie pomógł, prowadzi kilka innych spraw, między innymi o molestowanie w wojsku, o nadużycia w wojsku.
I to możecie widzieć, on na bieżąco na swoim kanale to wszystko mówi. Wejdźcie, zobaczcie. To nie jest gość, który, wiecie, nic nie robi, siedzi. Odszedł na emeryturę i teraz walczy w waszej sprawie. Być może kiedyś będziecie potrzebowali pomocy, dlatego zachęcam, żeby jakiś drobny gest dać na to, żeby chorąży dalej mógł pomagać innym. Także drobny gest dla chorążego, dla stowarzyszenia, a środkowy palec dla polityków. Zabrali laptopa, kupimy mu nowego. Także dzisiaj nie kupujcie koszulek ode mnie ze sklepu, nie kupujcie bluz ode mnie ze sklepu, drobne jakieś tam, ile kto może, niech wpłaci i jakiś <coughs> komputerek tym samym będzie można chorążemu sprawdzić. Także trzymajmy się razem, bądźmy solidarni i nie pozwólmy na taką głupiznę, która się dzieje, nie pozwólmy na zamordyzm, nie pozwólmy na niszczenie wolności słowa, bo to już troszkę jest przegięcie, a możliwe, że będzie jeszcze gorzej. Napiszcie w komentarzu, co ty myślicie, dajcie łapę w górę, dajcie komentarz taktyczny, kropkę taktyczną, niech wieść się niesie. Poprzedni film o tym zamordyzmie, o akcji ABW bardzo się rozniósł i mam nadzieję, że tutaj pewne rzeczy zostały wyjaśnione. A jeżeli ktoś chce wesprzeć rozwój mojego kanału, oczywiście link w opisie, niech wchodzi na pomagam.pl, niech pomoże. Drobny gest, drobny prezent dla chorążego Siergieja za to, że no przez już od czasów pandemii, no kilka ładnych lat pracuje na to, żeby w armii było lepiej, żeby wam było lepiej. To też przyczynia się do rozwoju oczywiście mojego kanału, bo ja z Olkiem współpracuję oczywiście. Jeżeli on będzie miał lepiej, to ja będę miał lepiej. Tak to działa. Tak to w ten sposób działa. Także zachęcam. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy to wszystko. Także dzięki. Cześć i czołem.